A witam serdecznie, z tej strony mówi Piotr. Wczoraj na Facebooku zamieściłem informację, a w zasadzie krótki tekst, i widzę, że wywołało to dużo różnych reakcji, dużo różnych komentarzy i postanowiłem zrobić dzisiaj coś w zasadzie podobnego, ponieważ widzę, że to jest coś, co Was interesuje. Wczoraj zamieściłem informację o tym, gdzie czasami ludzie pytają mnie, mówią: Piotr, skoro wasza branża jest taka dobra, to dlaczego nie wszyscy ludzie są w tej branży bogaci? Ja zawsze wtedy pytam się, słuchaj, wiesz co, skoro fitness club, siłownia jest taka dobra, to dlaczego nie wszyscy ludzie mają idealną sylwetkę? Dokładnie z tego samego powodu. Teraz chciałem jeszcze o innych rzeczach wspomnieć, ponieważ czasami ludzie mówią, wiesz co, network marketing nie działa. Ja mówię, oczywiście, że network marketing nie działa. Ja muszę działać, ty musisz działać. Network marketing sam nie działa. My musimy działać. A network marketing to jest jak narzędzie, to jest jak pojazd, który po prostu, do którego musi wsiąść kierowca i go poprowadzić. I tak naprawdę od tej osoby zależy, w jaki sposób to wszystko funkcjonuje dla niej. I tak to wygląda. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? <laughs> To jest tak samo jak po prostu tak wspomniałem wcześniej, że to jest narzędzie. To jest jak łopata. Łopata sama nie będzie działać. Trzeba po prostu ją wziąć do ręki i wykopać dołek i wtedy będzie działać. Jeszcze kilka innych rzeczy po prostu mógłbym Wam na ten temat powiedzieć i w zasadzie pozwolę sobie tutaj zrobić troszkę, podać więcej informacji. Czasami ludzie mówią, to wszystko po prostu, to nie może być prawda. To nie może tak być, że ludzie bez żadnego wykształcenia, a czasami bez żadnego doświadczenia, przychodzą po prostu i robią świetne pieniądze, robią świetną karierę bez lat powiedzmy jakichś przechodzenia przez studiów i tak dalej, i tak dalej. To nie jest prawda, że można sobie wybrać godziny pracy, pracować kiedy chce, gdzie się chce, a popracować przez sezon i mieć płacone przez wiele lat, a tak zwane otrzymywać pasywny dochód. A teraz ja pytam się, ja mówię w tym momencie być może. Być może to nie jest prawda i ci wszyscy ludzie, tacy jak ja i cała masa innych ludzi, którzy promują tą branżę, a po prostu nie mają racji i być może tak jest. A pan właśnie ma świętą rację. Być może. Być może tak jest. Ale co jeśli jest odwrotnie? <laughs> Teraz mógłbym rozpędzić się na ten temat i mówić naprawdę wiele. Czasami ludzie mnie pytają, Piotr, a co się stanie, jeśli ja to zrobię, a to dla mnie nie zadziała? A ja wtedy się pytam, słuchaj, a co się stanie, jeśli ty tego nie zrobisz, a to mogłoby zadziałać dla ciebie? <laughs> A jakikolwiek po prostu możecie dać mi po prostu przeciwność losu. Ja zawsze pytam się w drugą stronę i tak naprawdę zawsze jest z wszystkim i wszędzie. A jeśli ludzie mówią, a ile mnie będzie kosztowało używanie tego produktu? Ja mówię, ja nie pytam siebie, ile to mnie będzie kosztować, jeśli będę to używał, tylko ile mnie to będzie kosztować, jeśli tego nie będę używał. Teraz Na wszystko, cokolwiek ludzie mówią, a to w tym momencie ja pytam się po prostu, a co jeśli jest odwrotnie? A co jeśli rzeczywiście wy moglibyście zrobić, ty mógłbyś to zrobić, a w tym momencie byś z tego nie skorzystał? Ile cię to będzie kosztować? A jeśli tak to wszystko mogłoby funkcjonować wspaniale dla ciebie. Mam nadzieję, że to dla was było pomocne. Serdeczne pozdrowienia i do zobaczenia na kolejnym wideo. A tu chciałem wam pokazać krótki widoczek z hoteliku z Acapulco. Nie wiem, czy w tym momencie mnie może nie będziecie widzieć, ale może coś jednak zobaczycie. Jest dosyć późno, także tak to wygląda. Naprawdę myślę, że network marketing nie działa. Nie wiem, w jaką pracę wy w tym momencie wykonujecie, ale wiem, że chcecie robić to, co my robimy w tej branży. Możemy podróżować w różne interesujące miejsca, wykonywać swoją pracę, mieć przy tym sporo, sporo, sporo zabawy, <laughs> robiąc to, co lubimy, i jeszcze płacą nam za to niesamowite pieniądze, żebyśmy mogli robić tego typu rzeczy. Także to tyle na dzisiaj. Będziemy umieszczać kolejne informacje na temat branży, na temat tego, w jaki sposób nie marnować w tej branży czasu, wysiłku i energii i w jaki sposób to może zafunkcjonować dla Ciebie. Mam nadzieję, że to było pomocne. Dziękuję.